Kto to jest notariusz? Co to jest akt notarialny? Jakie akty notarialne możemy sporządzić u notariusza? Wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego filmu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz. Zaczynamy. Notariusz, dawniej nazywany rejentem, od słowa regent, czyli uprawniona osoba sprawująca władzę w imieniu monarchy, gdy ten nie może wykonywać swoich obowiązków. Dziś notariusz mianowany jest przez ministra sprawiedliwości. Notariusz upoważniony jest do sporządzania aktów notarialnych i dokonywania innych czynności notarialnych. Co to jest akt notarialny? Akt notarialny to dokument urzędowy potwierdzający dokonanie określonej czynności prawnej. Akt notarialny zostaje sporządzony, jeżeli wymagają tego przepisy prawa lub wynika to z woli stron. Jakie dokumenty podpisujemy w kancelarii notarialnej? Kupno i sprzedaż nieruchomości, spadek i darowizna, dożywocie, ustanowienie użytkowania wieczystego, przeniesienie użytkowania wieczystego, najem okazjonalny, ustanowienie odrębnej własności lokalu. Jeżeli film był interesujący, daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj mój kanał.